Do Japonii najlepiej jest jechać w okresie wiosennym, ponieważ opady deszczu nie są tak obfite jak w okresie letnim i jest już dość słonecznie. Oraz na jesieni, ponieważ temperatura jest jeszcze wysoka. Nie zalecam natomiast jechać do Japonii w okresie letnim z powodu dużych opadów deszczu, wysokiej wilgotności powietrza. Jest to także okres występowania częstych tajfunów. Japonia jest krajem, gdzie najlepiej na świecie rozwinięta jest sieć kolejowa, dlatego najlepszym sposobem na poruszanie są pociągi. Mam tu też na myśli szybką kolej miejską Shinkansen. Turyści zagraniczni mogą zakupić tak zwany Japan Railway Pass w dobrych cenach. Mogą ten, ten bilet zakupić tylko przed przyjazdem do Japonii, ponieważ już na terenie Japonii te bilety nie są do nabycia. Do Japonii żaden samolot nie lata bezpośrednio z Polski. Musielibyśmy lecieć z przesiadką przy którymś z większych portów europejskich, jak Frankfurt czy Heathrow, bądź przez któryś z portów w krajach arabskich, mam tu na myśli Doha bądź Dubaj.
Japończycy to jest naród, który ogromną uwagę zwraca na przestrzeganie prawa i zasad społecznych. I warto tego przestrzegać nawet będąc turystą, ponieważ możemy zapłacić całkiem spory mandat, chociażby wyrzucając papierek na ulicę. Co ciekawe, w Japonii niemalże nie ma śmietników. Śmietniki na ulicach występują przy niektórych sklepach spożywczych, czasami w hotelach, czasami na stacji kolejowej, ale zdarza się, że przez cały dzień trzeba ze sobą nosić swoje śmieci, ludzie mają swoje woreczki i w żaden, w żadnym wypadku nie wyrzucają tego na ulicę. Do Japonii warto e, zabrać adapter, e, bądź też kupić go na miejscu, abyśmy mogli naładować swój sprzęt elektroniczny. Przy czym warto pamiętać, że jest tam znacznie niższe napięcie w gniazdkach, w związku z tym ten sprzęt będzie się dwa razy dłużej ładował. Japonia to nie jest kraj, gdzie możemy wytargować cenę, natomiast Japończycy nie starają się naciągnąć turystów i zazwyczaj taką cenę, jaką dostaniemy, to taką powinniśmy zapłacić. Japonia generalnie uważana jest za bardzo drogi kraj, natomiast nie do końca mogę się z tym zgodzić. Koszty takiego utrzymania, podróżowania poza transportem i czasami poza noclegiem, ale to też zależy od miejsca, jest znacznie niższe niż w Europie Zachodniej czy nawet w Europie Południowej. W przypadku jedzenia dosyć często jest taniej niż w Polsce. Średni koszt obiadu, naprawdę pysznego, świeżego jedzenia to jest około trzydzieści złotych. Problem tam mogą mieć wegetarianie, ponieważ nawet w potrawach, które nie zawierają mięsa czy ryb, nadal pojawia się składnik rybny, ponieważ suszona ryba jest dodawana do bulionu, czy jest on dodawany do wszelkiego rodzaju sosów, zup, Czy dania są po prostu na tym gotowane lub smażone.
Fajnym zwyczajem jest to, że jak ja chodziłam ze znajomymi do restauracji, to się zamawiało różne potrawy i się nimi dzieliliśmy. Nie zamawiała każda z nas, nie wiem, ja to, ja to, tylko no dobra, no to co zamawiamy? No to talerzyk tofu, tam talerzyk tego i po prostu wszystkie sobie przekazywałyśmy i się dzieliłyśmy. Przede wszystkim można siorbać. Oni jedzą makaron, soba i na przykład jeżeli jemy taki makaron, to można siorbać, to nie jest e, niekulturalne. Tam się napiwków nie daje, to jest wręcz uznawane za takie faux pas. Ich obowiązkiem jest, żeby y, kelner służył, więc jeżeli na przykład damy mu napiwek, to znaczy, że on ten swój obowiązek coś nie do końca wykonał i należy mu jeszcze dodatkowo zapłacić, żeby on wykonał to lepiej. W sklepie, jeżeli sprzedawca pakuje rzeczy, to on cały czas mówi. No to takie formułki są. On po prostu cały czas mówi, myślę, że to jest coś w stylu pakuję tutaj, proszę, wydaję tyle reszty. Ja na początku myślałam, może oni coś do mnie mówią, może ja powinnam im coś odpowiedzieć. I na przykład zaczęłam im dziękować, ale nie, oni po prostu jak z automatu. Mówią, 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 koniec, kolejna osoba. Japonia też jest bardzo bezpiecznym krajem. Na przykład jeżeli zgubimy portfel, bardzo prawdopodobne jest to, że on wróci z całą zawartością. Jest bardzo dużo policjantów, to tak naprawdę ich rolą jest udzielanie nam pomocy. Czyli jeżeli, nie wiem, nie znamy drogi, czy co, co, możemy się ich o wszystko zapytać tak naprawdę. Trzeba uważać, jeśli ma się tatuaże. U nich tatuaże kojarzą się z, z Yakuza, czyli z ich ichniejszą mafią. Nie należy popadać w jakąś obsesję, ale warto mieć to na uwadze. Jeżeli ma się tatuaże, nie można wejść do onsen, czyli do tych źródeł gorących. Są specjalne y, takie onseny dla osób wytatuowanych.
Hai. Tak. Ie. Nie. Konnichiwa. Dzień dobry. Konbanwa. Dobry wieczór. Sayonara. Do widzenia. Nihongo ga hanasemasen. Nie mówię po japońsku. Eigo ga hanasemasu ka? Czy mówi pan po angielsku? Dozo. Proszę. Arigato. Dziękuję.